Pan minister powiedział, że czas do pracy. Ano właśnie, czas do pracy dla samorządu, aby uporządkować sprawy na Dworcu Centralnym, w Przemyślu, w Medyce i w Rzeszowie, bo ten ruch pierwszy to był ruch samorządowców i ludzi, którzy mieli gorące serca. Od listopada wiedzieliście państwo i trzeba było już wtedy przygotować strategiczny plan funkcjonowania państwa w sytuacji kryzysowej i udzielania pomocy humanitarnej. Czy jest ten plan? Nie ma go. I teraz test na waszą rzetelność. Dzisiaj bezkarność plus, jeżeli przyjmiecie, to pokażecie, jakie są wasze intencje. I to naprawdę będzie wielki wstyd, jeżeli będziemy łamać przepisy. <clears throat> I ostatnie moje pytanie. Ta koordynacja, o której mówili niektórzy, <clears throat> niestety zawiodła. Nie było tej koordynacji pomiędzy rządem a samorządem. Ja wzywam was, bo do mnie samorządowcy narzekają.
Proszę teraz o zabranie głosu panią przedstawiciel.